Witam kochani bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak łatwo, tanio i w bardzo, bardzo prosty sposób zrobić sobie takie mini oczko w ogrodzie, tak jak tutaj właśnie u mnie widzicie. Ja nie mam zbyt wiele materiału zebranego z budowy tego oczka, ale kochani, z uwagi na to, że parę osób mnie prosiło, żebym pokazała, bo się spodobało bardzo niektórym osobom to oczko, żebym pokazała, jak robiłam to oczko, więc postaram się jakoś w miarę możliwości, krótko, na podstawie tego, co posiadam, tych zdjęć, jakoś Wam to zobrazować. Wszystko od początku do końca wykonałam sama. No i jak tutaj widzicie, wykopałam dołek owalny o długości mniej więcej 90 cm, głębokości 50 cm i szerokości, nie wiem, 50, chyba około 60 cm. Dokładnie nie mierzyłam. Dla wzmocnienia tej całej mojej konstrukcji użyłam starych cegieł, które i tak leżały za domem, więc przytargałam sobie tutaj i bardzo mi się przydały. No bo myślę sobie, no jak to, mini oczko bez mini wodospadziku, no wodospadzik musi być, tyci, tyci, ale musi być. Całość wyłożyłam włókniną taką grubą do okrywania roślin. Miałam taką starą, po to, żeby zniwelować po prostu jakieś takie ostre kanty i później jak właśnie pójdzie na to folia, no to będzie mniejsze ryzyko gdzieś tam przetarcia się czy uszkodzenia tej folii, tak? No i tu widzicie tą właśnie wyższą taką ściankę, też okrytą włókniną, no bo na tej ściance właśnie ma powstać ten mój wodospadzik. No i na to bezpośrednio powędrowała już folia. Taki duży płat, za który zapłaciłam około 100 zł. Tu akurat no, nie zrobiłam zdjęcia, nie mam tego zdjęcia z tą folią, jak kładłam, ale wcześniej napełniłam wodą, żeby ta folia się bardzo ładnie ułożyła, dolegała do spodu i do ścianek. No i zaczęłam dalej tutaj tworzyć. Słuchajcie, zaczęłam dalej tworzyć w ten sposób, że właśnie kamienie są tak poukładane, bo tu nic nie jest ani przyklejone, ani zabetonowane, są tak poukładane, żeby się to wszystko nie zsunęło, nie zawaliło, więc trzeba było troszeczkę pogłówkować, troszeczkę się z tymi kamieniami namęczyć, to tu poprzekładać, no ale summa summarum jakoś mi się to udało. A tu właśnie pod tymi kamieniami przeciągnęłam szlaufik ogrodowy, tak żeby go nie było widać, który łączy się właśnie z pompką, która pompuje tą wodę na samą górę. Jak widzicie, na takie trochę słabe zdjęcie jest, ale widać jest na samej górze, widzicie te kamienie, stamtąd właśnie wypływa woda.
Pompka była bardzo niedroga, ja już nie pamiętam, ile kosztowała, więc no tu nie ma jakiegoś takiego szumu specjalnego wody, że to tak wiecie leci z impetem, tylko sobie pomalutku spływa. Zupełnie wystarczające to jest przy takiej wielkości oczka. Jeszcze myślałam sobie o takiej pompce po prostu, wiecie, o takiej pompce jakby napędzanej właśnie energią słoneczną, czyli takiej pompce solarnej. Widziałam kilka modeli i myślę, że też zupełnie by wystarczyła taka pompka do tego rodzaju oczka. Te kamyczki, te duże głazy mąż mi kupił tutaj niedaleko od nas jest taki, wiecie, skład różnych tam, nie wiem, to chyba się żwirownia nazywa, właśnie różnych kamieni, piasku, różnego rodzaju pospółek. Zapłacił za to naprawdę grosze, także moim zadaniem było tylko to po prostu poukładać. W sumie to ja nie wiem, jak ja dałam radę sobie z tymi głazami, no bo i tak nie dałam się mężowi dotknąć, bo mówię, to ja muszę sama to kilka centymetrów, to milimetrów, tu wszystko się musi <laughs> zgadzać, więc wiecie, no namordowałam się. Jeszcze się dzisiaj sama zastanawiam, jak ja to zrobiłam, że mi kręgosłup nie pękł. No ale widzicie, to mnie tak cieszyło, czym jak już było widać efekty, to jakby bardziej mi to wszystko napędzało. A tutaj, kochani, właśnie jeszcze z uwagi na to, że w tym miejscu jest właśnie spadek i tu często po deszczach się zbiera woda, no i też mogłoby się bez tego oczka ewentualnie przelewać, chociaż jest tak skonstruowany, że się nie przelewa, ale jakby się przelewało, to dlatego zrobiliśmy sobie też własnoręcznie taką ścieżkę właśnie przy użyciu takich form specjalnych. Bardzo też prosto, bardzo łatwo. Mogę Wam też kiedyś, będę robiła jeszcze takie ścieżki, to jeszcze też Wam mogę kiedyś pokazać, jak robimy takie ścieżki. Naprawdę warto, bo ścieżka była zrobiona w zeszłym roku. Bałam się, że po zimie może popęka. Słuchajcie, absolutnie, absolutnie jest jak nowa. No i tutaj macie rzut taki właśnie wieczorkiem, jak to wygląda. Podświetliłam sobie halogenikiem i siedziałam 2 godziny po tej pracy i patrzyłam na to oczko i podziwiałam ten mój wytwór wyobraźni. Naprawdę, słuchajcie, zajęło, tak jak mówiłam, mi to 3 wieczory, także o, zobaczcie, tak to wygląda. Szkoda, że nie zrobiłam zdjęć później, jak już to wszystko się tak ładnie zarosło różnymi roślinami, ale może w tym roku bardziej się przyłożę do tego, żeby to uwieczniać na zdjęciach. Wiadomo, że co roku jednak ogród niby to samo, ale ogród zawsze wygląda inaczej, więc zawsze jest na co patrzeć, zawsze jest co pokazywać. Więc kochani, bardzo zachęcam do tworzenia sobie takich właśnie mini akweników wodnych w ogrodzie. Nie musimy naprawdę mieć nie wiadomo jak wielkiego ogrodu. No jak ja znalazłam miejsce na oczko, w sumie to już drugie, nawet trzecie, słuchajcie, to jest oczko.
No i oczywiście nie byłabym sobą,
Jakbym tych resztę cegieł, znaczy to nie jest reszta cegieł, bo tam jeszcze sporo leży za domem, jeszcze się da wybrać. Ale nie byłabym sobą, jakbym nie wykorzystała ich na budowę prysznica w ogrodzie. I na to znalazłam, słuchajcie, miejsce.
A więc, kochani, <laughs> żegnam się z Wami oto tym miłym akcentem. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze oczywiście. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!